Pewien były już w chwili obecnej funkcjonariusz służb mundurowych został pomówiony o korupcję, konkretnie branie łapówek i oczywiście wiązało się to z postępowaniem prokuratorskim. Prokurator nie miał się do czego przyczepić, było to słowo przeciwko słowu, natomiast zapytał się gościa, czy tak od niechcenia, czy był kiedyś leczony odwykowo, czy jest uzależniony i tak dalej, i tak dalej. Ten w dobrej wierze przyznał się, że miał tam jakiś odwyk 10 lat temu, no i wtedy się zaczęło. Sprawa została umorzona, ale prokurator skierował wniosek do starostwa, ci do Wojewódzkiego Ośrodka Medycyny Pracy i gościu niestety nie potrafił się wytłumaczyć z tego odwyku, nie potrafił jakoś to sensownie udokumentować, dostał orzeczenie negatywne w WOMP-ie. No, szczęśliwie jakoś odwołał się do instytutu i w tym instytucie jego historię zrozumieli, prawda, i dostał orzeczenie pozytywne, ale niezależnie od tego, gdzie pracujesz, czy to jest policja, czy jakaś inna tam służba mundurowa, jeżeli wydaje Ci się, że jesteś naprawdę obeznany z takimi sprawami, to wierz mi, że mowa jest srebrem, ale milczenie.